Zaczynamy filmik od zabrania swojej premii za niskie spalanie. Żartuję, siemanko, słuchajcie, startujemy w trasę. Tutaj o, z taką brudną naczepą, ale naczepę umyjemy po, tam jeszcze wisi wózek, po tej trasie, ponieważ szykujemy auto na piknik i musi być czyste. A niestety maska Mercedesa lubi, jak widać, różnego rodzaju muszki. I już wygląda tragicznie po dwóch trasach. No ale po to ta maska jest, żeby zabijała owady chyba. <laughs> Siemano. Witamy w drodze z ArtDrive'em. Brama do raju się otwiera. I wjeżdżamy, ładujemy okienka. Otworzyła się? Dobra, załóżmy, że się otworzyła. Dzień dobry, dzień dobry. No, dzisiaj się nie postarałem, żeby wam coś nagrać więcej. Ale zobaczcie, o dwudziestej trzeciej trzydzieści udało się zaparkować w Niemczech na A osiem jeden na parkingu normalnie za stacją. Można, <laughs> można. Trzeba tylko mieć szczęście. <laughs> Do zobaczenia jutro. Jutro mam sto siedemnaście do pierwszego punktu i mam no jeden punkt, później dwa w Stuttgarcie i nasza firma tam nad Stuttgartem. No i będzie po robocie. I wracamy szykować się do pikniku, bo zostały już cztery, no pięć dni jeszcze tylko. Do jutra. Dzień dobry, witam się z Państwem dnia kolejnego. Jesteśmy tutaj pod Stuttgartem, to znaczy obok Stuttgartu tak naprawdę. Za dziewięćset metrów mam zrzutę. No i to będzie właśnie na takiej ulicy, tak jak widzicie teraz, bo tutaj się raczej nic wielkiego nie zmieni. Czekajcie, bo mi tu kartka została jakaś.
Dobra, tak to wygląda. Ale ja się już rzuciłem, bo było to na takim zakręcie. Miałem cztery stojaczki. Zaraz tu pozamykam to i idę zeskanować i jedziemy dalej. Spoko rozładuneczek był, fajne miejsce. Trochę auta, ale chuj.
Ogólnie całkiem innym wózkiem jeżdżę i muszę się troszkę jeszcze do niego przyzwyczaić, no bo jest całkiem inne sterowanie, całkiem inna tutaj gama guziczków. No, na przykład tu, żeby sunąć, to jest jedna gałka, a później, żeby to jest do wysuwania nóg, żeby zmienić na zwężanie, no to trzeba przestawiać tutaj. No jest trochę papierków i wszystkiego, to papierków, papierki też są, ale jest trochę bardziej skomplikowane, że tak powiem, ale spoko, też się jeździ. Terberg się nazywa. Także, że może być. No i cyk. I tu nie trzeba nóg składać, bo on się podnosi jakby z nogami cały. Dobra, sprzątam i spadam.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really listen until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded.
Jedziemy. Przemierzam właśnie prerię Stuttgartu. Przez całe centrum przejechałem praktycznie. No i przed chwilą się skapnąłem, że moje auto nie jest Euro sześć, ponieważ nie ma naklejki. Wiadomo, gdyby miało naklejkę, byłoby ekologiczne, miałoby prawo tędy jechać. Bez tej naklejki mój samochód nie spełnia norm Euro sześć najprawdopodobniej. I najprawdopodobniej dostałbym za to srogi mandat. I mam nadzieję, że go nie dostanę, że uda mi się stąd... O, ale tam jest górka. Że uda mi się stąd wyjechać. Bo ja po prostu zapomniałem o tej naklejce. I dzisiaj jak wjeżdżałem w tą zieloną strefę, to mi się przypomniało. No ale teraz już nic nie zrobię.
dwustu metrach skręć w prawo.
Muszę po prostu objechać tą trasę, to znaczy wyjechać w sumie ze Stuttgartu. Jak stąd wyjadę, to już nie będę nigdzie dzisiaj wjeżdżał w takie strefy. I, i sobie na myjni chyba w Polsce kupię tą, tą naklejkę. Bo mi się wydaje, że one w Polsce są do kupienia na Krzywej kiedyś były. Ja pierdzielę, jak tu jest ciasno, co tu się dzieje?
Skręć w prawo.
Zakaz dla ciężarówek od dwudziestej do szóstej rano. Dobra, już stanę. Od dwudziestej do szóstej. No to czyli mogę jechać. Yo. Zobaczcie te przystanki jakie są, nie? <laughs> One są na wysokości jakby moich drzwi. I nie daj Bóg, by mnie zniosło.
To pół auta rozpieprzam. Takie niebezpieczne. Dzień dobry ludzie, można wsiadać. <laughs> Ja pierdolę, stoję na przystanku. Jestem w centrum Stuttgartu. No i to drugie miejsce też nie jest takie ciekawe, bo widzieliście, stoję tam na ulicy, a dostawa jest tam pod tymi mm, zielonymi pastwiskami. <laughs> I kazali mi tu nie wjeżdżać. Ogólnie wjechałbym, no spokojnie, bo jest tu tyle miejsca, żeby się obrócić. W sensie yy, przejechać tu, tam na krzyżówce się obrócić. Ale to jest jakiś kościółek, może też dlatego nie chcieli. No i wszystko też zależy od osobówek, jak się ustawiają, bo jak stałem przy krzyżówce, no to wtedy jest problem, żeby się wyłamać, bo jednak yy, jazda z naczepą, trzeba jednak pamiętać o tym, że dupa się, dupa zachodzi i to fest z wózkiem. Ja w tandemie tego problemu nie mam. Wow. Ładny ten kościółek. Coś tam buczy w nim. A, to muzyka gra, sorry. <laughs> No i tutaj była dostawa. No, także tu bym cofnął, tu też. Na spokojnie bym się odwrócił. Chłopaki ściągają, biorę stojak i spadam. No jedziemy z pustym stojaczkiem, dostałem Red Bullka nawet, ale od pracownika, bo to szef kazał mi czekać, aż rozładują. Powiedział dwie minuty, trwało to jakieś dziesięć. I normalnie, normalnie bardziej Turcy, albo Polacy, albo ktoś daje jakieś napiwki nam, nie? No ale nie Niemiec. Niemiec bardzo rzadko to robi, a zwłaszcza wtedy, kiedy powinien, to tego nie robi. No ale pracownik się ładnie zachował, dał mi Red Bullka i jest git. Policji nie ma? Nie ma. Tylko jestem ciekawy, jak ja mam tutaj, bo tu już jest zakaz dla ciężarówek. Jak ja mam pojechać? Czy ja mam tu zawrócić? Strach trochę. Bardzo to lubię, jak wracam do samochodu, a tutaj taki dyskretny chód jest, ponieważ klimka postojowa włączona. Dobra, może i bym tu zawrócił, ale nie widzę takiego sensu i potrzeby, ponieważ tu się nic nie dzieje kompletnie.
I zakaz jest, bo jest, ale... A, to jest wiadukt jakiś. No dobra, ale to pewnie tylko dla mieszkańców, żeby, bo tu pewnie firmy są, żeby po prostu ciężarówki nie jeździły. A ja jadę, bo ja tu rozładunek miałem i w dupie cię, was mam. dwanaście kilometrów do następnego punktu.
Po dwustu metrach skręć w prawo.
Znowu w Stuttgarcie, nie? Czyli jeszcze muszę raz wrócić na centrum i dopiero wtedy z niego wyjeżdżam.
Się prawej strony.
Powiem wam, że
Następnie trzymaj się lewej strony.
ten Stuttgart to jest cały rozkopany. Dosłownie i z jednej, i z drugiej strony. I trzydzieści, i, i wszędzie trzydzieści. Nie ma jakichś turbokorków nawet. Fakt, że jest dwunasta, no to i tak dużo samochodów jeździ, ale korków nie ma. Ale tutaj w, w takich porannych szczytach czy popołudniowych to, to ja nie wiem, to oni tu kwitną chyba osiem godzin. <laughs> Tyle ile w pracy, tyle jadą do pracy. Masakra. Co chwilę gdzieś coś rozkopane.
Trzymaj się prawej strony. Następnie trzymaj się lewej strony.
Także to może jakieś nowe drogi po prostu tutaj robią mi. O ja pierdzielę, jak ja mam tu przejechać teraz? Jasność. Ja pierdzielę, dobra, chyba tutaj.
Trzymaj się lewej strony.
Aha, bo tu nawet nie ma. A nie, jest ta droga, czyli ja jadę prosto. Dobra. Skomplikowane to wszystko tutaj takie. <laughs> Ale chyba prosto, nie? Tak, w tunel, dobra. No dobra, pięć kilometrów jeszcze. A te pięć kilometrów przez centrum miasta to jest chyba tak jakbyś jechał, nie wiem, pięćdziesiąt poza miastem.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony.
Ah, yeah.
World ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Don't care when I'm desperate.
Byłem właśnie, ale jestem spocony. Jest dwadzieścia osiem stopni, ale klimka chodzi. Ale byłem teraz na firmie tutaj u nas, yy, koło Stuttgartu, na Szwajcarze. I powiem wam, że raz, dwa, czterech wchodziło do środka. <laughs> Jeden chciał, żeby mu maskę otworzyć, żeby tak pokazać i tak dalej. W chuj jest zainteresowanie tym Mercedesem, zwłaszcza tutaj. Yy, tu ten Stuttgart mi się wydaje jest taki pro-mercedesowy, bo tutaj na przykład cała firma ma Mercedesy i też może dlatego tak zwracają na to uwagę. Yy, I co? Tak jak się ich pytałem, to tylko jeden y, mówił, że mu się tak niezbyt to podoba, no i że on woli old school, nie? Chociaż jeździ y, Actrosem L, tym M P pięć. No ale nie ma, nie ma kamer, tylko ma lusterka. Ale ogólnie każdy, każdy jest zachwycany, każdy mówi, że beautiful i w ogóle. Widzicie. Jednak opinia ludzi w internecie to nie wszystko i nie jak ma się to zawsze z rzeczywistością. Idę się wykąpać, bo zaraz wybuchnę. A tak sobie postawiłem, ale jest brudna ta naczepa, ale już jedziemy, wracamy. Idę się wykąpać i zaraz wracamy do Polski. Zobaczcie, jakie tu ładne przyczepy mają. Tu w ogóle to jest system do tego, żeby nie było oblodzenia na dachu. On się tak o tutaj podnosi. Ja nie wiem, czy to działa automatycznie, czy co, ale mega fajny. Fajny system, który właśnie zapobiega oblodzeniu dachu, nie? Także, no ale to są nóweczki fajne, przystosowane. Jest taka kurtyna składana. To są typowe yy, przyczepy pod, pod okna. Takim też by fajnie było jeździć, by nie trzeba było planteki ciągnąć. Tu widzę, kolega do pracy przyjechał sobie takim okładzikiem. <laughs> No i okej. No i tu ogólnie zobaczcie, no same Mercedesy, no i oczywiście tutaj jest jeden M A N, który znając życie i tak trafi do Polski. No bo nowe są tu, tylko że to są czterysta dwadzieścia i też chłopaki narzekali, że, że są słabe, nie? Ja mam czterysta osiemdziesiąt, no to na pewno jest, jest lepiej i jest odczuwalnie lepiej. No tu jest pan, który właśnie mówi, że on lubi old school i ma lusterka. Bardzo ładne są te Mercedesy też, szerokie koło. Fajne, solóweczki. Ogólnie tacy starsi, starsi z was widzowie na pewno kiedyś byli w jakichś takich budynkach starych, pobudowanych.
Yy, typu cukrownia czy coś, na przykład cukrownia była we Wschowie i moi rodzice tam pracowali. I bywałem w takich cukrowniach i właśnie bardzo podobny zapach jest tutaj tych budynków, szatnie i tak dalej. Tak jak było to właśnie w na-, takich zakładach. P R L troszkę. No hej! Ja już po prysznicu. Zjadłem sobie obiadek. Ile mi tu pauzy wyszło? trzydzieści minut. Już bardzo. Przy takim rądku. I co? Jadę do domu. siedemset szesnaście kilometrów do chaty. Do bazy. No ale dzisiaj zrobię jeszcze, ile mam wyjechane? trzy godziny, trzy i pół godziny. No, na takiego autohopka sobie tam zajadę na A siedemdziesiąt. I tyle. Tyle będzie z mojej pracy. Trzeba jechać pracować na bazie, szykować się do pikniku. Po czwartek i piątek wziąłem sobie urlop, żeby dla właśnie dla fundacji, że tak powiem, porobić za, za darmo. I, i poszykować wszystko, żeby było już na tip-top. Żebyśmy o niczym nie zapomnieli. I tak zapomnimy, ale żeby o jak najmniej rzeczach zapomnieć, o, może tak powiem. No, także do później. Witam się z Państwem dnia następnego. Wyjeżdżam właśnie z autohopu.
Po dwustu metrach skręć w prawo.
Eni. Prawie jak we Włoszech.
Następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Yy, trzynaście godzin pauzy wyszło, ponieważ planowałem tam rzeczy na piknik jeszcze, żeby wszystko dograć tak jak powinno być. I jedziemy do domu. trzysta osiemdziesiąt osiem kilometrów. A, to jest do, w sumie do myjni. No to najpierw na myjnię, a później na bazę.
Skręć w prawo. Następnie na końcu drogi skręć w prawo.
I praca yy, się nie kończy. Znaczy na ciężarówce tak, ale jeszcze wolnego nie będzie.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Tu jestem. Jedziemy. Przed myjnią czterdzieści osiem wykręcone. Wjeżdżamy. Się myć pierwszy raz w Mercedesie.
Nie no, teraz to całkiem inny samochód z taką naczepą czyściutką. <laughs> Chociaż ona na kamerze i w ogóle wygląda, jakby była dalej brudna. No bo jest tam do góry. I to jest syf, który już nie zejdzie z niej niestety. No ale na pewno wygląda lepiej niż, niż wyglądała. Myślę, że tu by trzeba było wylać chyba tonę chemii na nią, żeby, żeby to się polepszyło. Tam widzicie od tego paska, który cały czas lata. Ech. No cóż, jest jak jest. Chłopaki wózek jeszcze myją. Zaraz sobie wyjadę, założę i lecimy na chatę. No ale tył ładny.
Moving with the motion, following the light that sets me
Przyjechałem na bazę i oczywiście dali mi jakąś robotę nową, nie? Ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. <laughs> Żartuję, żadna nowa robota. Po prostu się wypiłem od naczepki, bo i tak już jej nie potrzebuję w tym tygodniu. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda pod taką wywrotką. No i szczerze wam powiem, że dobrze. Dobrze to wygląda, naprawdę dobrze. Fajnie byłoby taką fuszkę mieć. Tak szczerze. No. Fajne. <laughs>